Monika Kubiaczyk już z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Ciebie i za, z, no, spróbujmy Państwu powiedzieć, jaka pogoda dzisiaj, bo ona jeszcze taka niezła, ale jutro się zacznie.
Tak. Oj tak, jutro się zacznie i przez prawie cały tydzień będziemy musieli ten nowy zmagać się z pochmurno-deszczową aurą i jeszcze dodatkowo będzie kilka dni, kiedy zrobi się chłodniej, bo jeszcze dzisiaj będzie ciepło do nawet trzynastu czternastu stopni, także całkiem nieźle i tego słońca też nie będzie aż tak mało. Szczególnie na północy będzie cały czas bezchmurnie, błękitnie, takie czyste niebo, jak, jakie obserwowaliśmy wczoraj, a z kolei na południu i w centrum nieco więcej chmur, ale jeszcze nie będzie aż tak wielu opadów. Co prawda pojawią się one we Wrocławiu, na Podhalu, a także w Poznaniu. Jednak będą to słabe, przelotne opady, a nie tak intensywne jak już od poniedziałku i w kolejnych dniach tego nowego tygodnia. W górach, jak widać, no słabo ze śniegiem, już przebłyski nie takie małe, a konkretne nawet na trasach. No trudno się dziwić, bo temperatura bardzo wysoka, kilkanaście stopni powyżej zera. Ostatnimi dniami takie właśnie wartości widzieliśmy nie tylko w centrum, nie tylko na zachodzie, gdzie zazwyczaj jest najcieplej, a również właśnie na południu w górach. Także z zimą się powoli żegnamy, a w jej miejsce przychodzi wiosna. Już niedługo w kalendarzu, a w pogodzie już jak najbardziej się rozgościła, co też widzimy w naszych mapach pogodowych, na naszych mapach pogodowych codziennie. Na północy dzisiaj słonecznie, bezchmurnie, w pozostałych miastach sporo chmur, ale deszczowo jedynie w niektórych miejscach i to widać po tej strefie frontu, która rozciąga się na krańcach południowo-zachodnich dzisiaj. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska, w tym regionie najwięcej pogodnego nieba w Gdańsku, a także w Bydgoszczy i w Kołobrzegu. Na zachodzie regionu zachmurzenie duże, a w Poznaniu przelotny, słaby deszcz. Temperatura za to bardzo wysoka, bo jedenaście stopni w Bydgoszczy, dziesięć stopni w Poznaniu, na wybrzeżu nawet zrobi się cieplej, osiem dziewięć stopni w najcieplejszym momencie dnia. Warto zwrócić uwagę na to, że wiatr niestety przybierze na sile. czterdzieści sześćdziesiąt kilometrów takie porywy będą się zdarzać, e, szczególnie na wybrzeżu będzie ten wiatr odczuwalny. W Warmii, Mazury i Podlasie tutaj nadal słonecznie, nic się nie zmienia. Temperatura za to wyższa jeszcze niż wczoraj, bo siedem i dziewięć stopni. jedenaście dwanaście tyle w Warszawie i w Łodzi, jednak tutaj trochę więcej chmur w godzinach popołudniowych się pojawi. Wiatr umiarkowany południowo-wschodni. W Warmii, Mazury, przepraszam, Lubelszczyzna, Podkarpacie, Ziemia Świętokrzyska, a także Małopolska. Tutaj niestety słońca będzie trochę mniej niż wczoraj, ale deszczowo jedynie na Podhalu. Tam też nieco chłodniej niż w pozostałej części miast tego regionu, bo sześć stopni powyżej zera, a w Krakowie na przykład już nawet czternaście, także bardzo ciepło. W tym regionie spodziewamy się też silnego wiatru południowo-wschodniego. Również tutaj porywy do czterdziestu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, oczywiście w górach jeszcze silniejsze. Dolny Górny Śląsk oraz Ziemia Lubuska, tutaj dziewięć, jedenaście, nawet trzynaście stopni, ale deszczu będzie najwięcej, bo w okolicy Opola i Wrocławia właśnie w drugiej części dnia mogą przydać się parasolki. Wiatr za to raczej umiarkowany, powieje on ze wschodu. I to będzie taki łagodny bardzo wstęp do niestety ponurego deszczowego poniedziałku, następnie ponurego deszczowego wtorku. Wszystko wskazuje na to, że w drugiej części tego rozpoczynającego się jutro tygodnia będziemy mogli liczyć na większą ilość przejaśnień i oby, bo zawsze cieszy, jak pogoda poprawia się przynajmniej na weekend.
Czyli jest światełko w tunelu.
Dokładnie.
Nie wiadomo pewnie jeszcze, jak tam z świętami będzie.
Można sobie wróżyć, ale jeszcze tak konkretnie nic nie możemy powiedzieć.
No to trudno, to czekamy w takim razie już na takie pewne i sprawdzone informacje.
Jeszcze chwila. Tak.
Monika Kubiaczyk wróci do Państwa już wkrótce, a przed nami jeszcze sport.
Dziękuję.
Monika Kubiaczyk i prognoza pogody teraz.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Umówiłyśmy się, że na początek zabierzemy Państwa do Wrocławia.
Tak.
Jest i on.
Jest i on.
No ale bez słońca, jak widzę.
No trochę więcej chmur tutaj będzie i akurat we Wrocławiu dzisiaj po południu może popadać, ale za to jeżeli przeniesiemy się na północ, szczególnie na wybrzeże, tam będzie słonecznie. W Szczecinie zaraz sprawdzimy, jak wygląda sytuacja rano, tam jeszcze też więcej chmur może być, ale na przykład im dalej w kierunku wschodu, na przykład Morze Środkowe czy wschodnie, tam absolutnie jeszcze dzisiaj słonecznie, miejscami nawet bezchmurnie, a na Warmii, Mazurach i Podlasiu no to już w ogóle wiosna w pełni. W pozostałych miastach Polski faktycznie dzisiaj nieco więcej chmur, a we Wrocławiu, które przed chwilą widzieliśmy, również w Opolu, na Podhalu czy w Poznaniu może dzisiaj słabo przelotnie popadać. I dobrze, bo przynajmniej nie będziemy mieli takiego kontrastu słonecznego dnia i następnie pochmurnego, deszczowego, który jutro nas czeka. Także będzie to taki łagodny wstęp do nowego tygodnia, który niestety przyniesie sporo zmian w pogodzie i to niezbyt dobrych. W Szczecinie, o właśnie, czekałam na ten moment, aż kamera zacznie się trząść i to oznaka silnego wiatru, który dzisiaj mieszkańcom północnego zachodu, a także południowego wschodu będzie towarzyszył. Sprawdzamy, co w Europie i nie tylko i widzimy, że zatoka takiego płytkiego niżu z deszczowym frontem atmosferycznym dziś zahaczy o Polskę. Północna część jeszcze pod wpływem wyżu skandynawskiego, a południe już z większą ilością chmur. Na zachodzie kontynentu, a także na południu cały czas niżowo, pochmurno, deszczowo. Najintensywniej popada w Dublinie, w Londynie, w Paryżu, a także w Rzymie. Przelotne opady również na Półwyspie Iberyjskim, spore zachmurzenie w Berlinie, w Wiedniu, a także w Warszawie, ale tutaj przynajmniej bez opadów. Temperatura najwyższa w Atenach, tam szesnaście stopni i sporo pogodnego nieba. Z kolei najchłodniej między innymi w Oslo, tam minus jeden, a wykraczając poza Europę, no to Moskwa minus cztery i tam też popada śnieg. W tym momencie u nas najwięcej słońca na północnym wschodzie. No tutaj zapowiada się dzień naprawdę perfekcyjnie, chociaż jeszcze jest dość chłodno. Minus cztery, minus trzy stopnie. I jeżeli spojrzymy na przeciwną stronę Polski, To widzimy różnicę temperatury, która jest naprawdę bardzo spora. Minus cztery Suwałki, a dziewięć stopni w tym momencie już w Opolu. Ale też aura nieco inna. Tam słonecznie, a na południowym zachodzie dość pochmurno. Zachmurzenie całkowite w tym momencie w Krakowie, a także w Poznaniu. Poza tym, mimo sporej ilości chmur, możemy też liczyć na przejaśnienia w wielu miejscach. Sprawdzamy w takim razie, co się zmieni w drugiej części dnia i przede wszystkim widzimy większą liczbę strzałek. Na północnym zachodzie i na południowym wschodzie dziś silnie powieje wiatr. Do czterdziestu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę takie porywy będą miały miejsce. Chmur też więcej. W Poznaniu, we Wrocławiu, w Opolu, w Zakopanem popada z nich deszcz. Pogodnie cały czas na północy i na północnym wschodzie, a temperatura od siedmiu stopni w Suwałkach do około trzynastu czternastu na południu. Tam będzie najcieplej. Ostrzegamy kierowców i nie tylko dzisiaj przed silnym wiatrem w tych zaznaczonych miejscach, a także przed, przed opadami deszczu, które mogą powodować niebezpieczeństwo na drodze. Miejscami jezdnia może być śliska. Warunki biometeo niekorzystne na przeważającym obszarze ze względu oczywiście na sporą ilość chmur, wiatr i gdzieniegdzie opady deszczu. Obojętne pozostaną tam, gdzie jeszcze dzisiaj będziemy mogli cieszyć się wyżową, słoneczną aurą. Co idzie za tą zmianą pogody? Polepszenie się jakości powietrza. W Lublinie i we Włocławku jedynie z samego rana utrzymuje się większe zachmurzenie, a tak poza tym dominują zielone kropki, które bardzo nas cieszą. O to oznacza tyle, że możemy oddychać pełną piersią. Dziękuję.
Przed nami chłodniejszy i deszczowy tydzień, ale to dopiero jutro. Dziś jeszcze całkiem ładnie.
Dokładnie.
Monika Kubiaczyk, dzień dobry.
Tak, tak. Dzień dobry. Dziś pogodnie, ładnie, szczególnie w Polsce północnej, ale na Mazowszu też dzień będzie bardzo pogodny. W Łodzi też sporo słońca, na południu nieco więcej chmur i tam może już dzisiaj przelotnie popadać. Temperatura za to bardzo wysoka, bo do nawet czternastu stopni dzisiaj, także wiosna w pełni. No a przyszły tydzień niestety przyniesie trochę deszczowych chmur, a kilka dni będzie też chłodniejszych. Na przykład środa, czyli no taki środek tygodnia po prostu. Widzimy za moimi plecami Warszawę i tam już widać po niebie, że będzie dobrze, będzie słonecznie. Błękitne niebo takie samo jak wczoraj. No na południu właśnie nieco gorzej to wygląda. Im dalej na południe nieco gorzej to wygląda, bo więcej chmur się zbiera, ale jak widać przebłyski słońca jak najbardziej we wszystkich miastach Polski będą się pojawiać. Sprawdzamy w takim razie, co w mapach, co nas czeka dziś. No i też zapowiem, co w kolejnych dniach. Słońca szczególnie nie zabraknie na północy i to ze względu na to, że właśnie krańce północne Polski będą jeszcze w zasięgu skandynawskiego wyżu, który w ostatnich dniach Wszędzie poprawiał pogodę w Europie Centralnej, ale już niestety od południowego zachodu nadciągają do nas chmury frontowe związane z Zatoką Niżu i te chmury dzisiaj zaznaczą się między innymi we Wrocławiu, w Opolu, a także w Poznaniu. Sprawdzamy, co w poszczególnych regionach. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska na sam początek. Zacznijmy od temperatury, która jest wyższa niż wczoraj. osiem dziewięć stopni na Pomorzu, dziesięć jedenaście Poznań, Bydgoszcz. W Poznaniu jedynie szansa na przelotne opady, poza tym będzie całkiem pogodnie, w rejonie Trójmiasta wręcz słonecznie. Uwaga jednak na silny wiatr. Powieje on ze wschodu i w porywach może osiągać czterdzieści, nawet sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Warmia, Mazury i Podlasie. Tutaj dzień zapowiada się słonecznie od rana do wieczora z temperaturą na poziomie siedmiu, maksymalnie dziewięciu stopni. Jeszcze cieplej będzie w, w Warszawie, a także w Łodzi. Tutaj jedenaście dwanaście stopni, ale na niebie pojawi się trochę więcej chmur. Całe szczęście nie będzie z nich padać. Wiatr w tym regionie będzie umiarkowany, powieje on z południowego wschodu. Przenosimy się na Lubelszczyznę, Podkarpacie, Małopolskę oraz ziemię świętokrzyską. Aura wszędzie podobna, zachmurzenie duże, ale z szansą na przejaśnienia. I jedynie na Podhalu spodziewamy się przelotnego deszczu, także parasolka tam jak najbardziej będzie wskazana w drugiej części dnia, żeby nie dać się zaskoczyć. Temperatura sześć stopni powyżej zera, w górach będzie najchłodniej, ale na przykład już Kielce, Lublin, Rzeszów z dziesiątką, a Kraków już w ogóle wyjątkowo ciepły, tutaj czternaście stopni. Dolny Górny Śląsk oraz ziemia lubuska to temperatura na poziomie dziesięciu, jedenastu, nawet trzynastu stopni. Im dalej na południe, tym będzie robić się cieplej, ale niestety tutaj najwięcej deszczu. Wrocław i Opole. W tych miastach w drugiej części dnia może popadać. Wiatr, całe szczęście umiarkowany ze wschodu. Jutro już absolutnie wszędzie przyda się coś przeciwdeszczowego. Za wyjątkiem Suwałk. Północny wschód będzie się trzymał mocno i dzisiaj słonecznie, i jutro słonecznie, ale już wtorek i środa przyniosą niestety pochmurno-deszczową aurę wszędzie. I tak jak wspomniałam ostatnio, jest takie światełko w tunelu w postaci kolejnego pogodnego weekendu i trzymamy za to mocno kciuki.
No to przyłączam się oczywiście jak najbardziej do tego dobrego, pogodnego i słonecznego kolejnego weekendu. Monika Kubiaczyk wraca do Państwa już niedługo.
Do zobaczenia.
Bardzo Ci dziękuję. A przed nami jeszcze sport.
Czas na najnowszą prognozę pogody, ze mną Monika Kubiaczyk. Witam cię, Moniko.
Dzień dobry.
Woda to życie, słyszeliśmy przed chwilą w materiale, więc cieszmy się. Załamanie pogody przed nami. Dużo wody z nieba będzie się lało, ale to może dobrze, nie będziemy mówić.
No, lepiej bym takiego załamania pogody nie przedstawiła niż ty. Możemy się zamienić, Daria, bo <laughs> masz do tego dryg.
W życiu widzisz mnie tam przy mapach, Monika, ja bym wszystko pomyliła.
<laughs> Deszczowo faktycznie będzie, ale myślę, że już teraz nikt z Państwa się na pogodę nie obrazi w tym momencie.
Nie, absolutnie.
Woda to życie i tego się trzymajmy jak najbardziej.
Woda to życie.
Już dziś trochę opadów będzie. Nie wszędzie, bo tylko na południu one się pojawią. W północnej Polsce jeszcze będziemy mogli cieszyć się słoneczną, pogodną aurą i zrobi się też dzisiaj cieplej, bo do nawet czternastu do piętnastu stopni na południu. Za moimi plecami widzą Państwo, jak poranek zaczyna się w poszczególnych miejscach Polski. Teraz jesteśmy w Szczecinie i widać, że tutaj już kamera troszeczkę się trzęsie i to faktycznie zwiastun silnego wiatru, który już po południu będzie dawał się we znaki około czterdziestu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Takich porywów spodziewamy się dzisiaj w Polsce północno-zachodniej, ale nie tylko. Na południowym wschodzie też silnie powieje, tam trzeba się przygotować na takie utrudnione warunki atmosferyczne. Sprawdzamy zatem, co w mapach pogodowych. Zobaczmy też, co będzie działo się w centrum czy na północnym wschodzie. Na początek ogólna sytuacja w Europie i widać, że nadciągają do nas liczne fronty atmosferyczne związane z układami niskiego ciśnienia, a ten słoneczny wyż, który jeszcze dzisiaj będzie w wielu miejscach poprawiał pogodę, odsuwa się dalej na wschód. Zobaczmy, jak to przełoży się na aurę w poszczególnych regionach Polski. To oczywiście sytuacja, która będzie miała miejsce jutro. I jak widać w Warszawie nie dość, że zrobi się chłodniej, siedem stopni, a nie jedenaście, to jeszcze zachmurzenie całkowite z opadami deszczu, a nie tak jak dzisiaj pochmurno z przejaśnieniami. W pozostałej części stolic w Europie Środkowej wygląda to bardzo podobnie. Berlin, Wiedeń, Budapeszt, tutaj też nie ma szans na słońce, a za to spora szansa na opady. Na Półwyspie Iberyjskim cały czas też bez zmian, pochmurno z przejaśnieniami i z przelotnymi opadami deszczu. Słonecznie za to w Atenach, tam jutro osiemnaście stopni, a także w Kijowie, w Mińsku i w Sztokholmie. Przenosimy się teraz do nas, zobaczmy, co dzieje się w tym momencie. Jeszcze lekki mróz trzyma na Podlasiu, dokładnie minus jeden stopień, a z kolei po przeciwnej stronie na południowym zachodzie już bardzo ciepło. dziewięć stopni we Wrocławiu, a także w Opolu. Centrum to około sześć stopni, a w Warszawie w tym momencie piątka. Pogodnie na Podkarpaciu, a także na ziemi lubuskiej, no i oczywiście na tym północnym wschodzie, gdzie dzisiaj od rana do wieczora będzie bardzo słonecznie. W drugiej części dnia przede wszystkim wiatr przybierze na sile. Polska zachodnia, a także południowa wschodnia. Tutaj porywy wiatru do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Wiatr umiarkowany jedynie na północnym wschodzie, czyli ogólnie tam najlepsze warunki pogodowe dzisiaj, bo wiatr właśnie słaby, umiarkowany, bardzo pogodnie, wręcz słonecznie, no i też przyjemnie ciepło, przynajmniej w Warszawie u nas dwanaście stopni. Jeszcze cieplej będzie w Opolu, piętnaście stopni, ale tam już niestety więcej chmur.
Chmury, chmury, z których spadnie deszcz, pojawią się w Rzeszowie i w Zakopanem. Tutaj aura niestety będzie zwiastowała ten przyszły tydzień, który przyniesie jeszcze więcej opadów. Warunki drogowe będą utrudnione przez opady deszczu jutro w dużej mierze. No i oczywiście silny wiatr, który utrzyma się w Polsce Wschodniej, na zachodzie trochę odpuści. Biomet niekorzystny w taką pogodę, która wczoraj była bardzo słoneczna, dzisiaj i jutro już pochmurno-deszczowa. No nie mogło być inaczej, pogoda wpływa na nasze samopoczucie. No i w taką aurę niestety niekorzystnie. Jakość powietrza natomiast na tym zyskuje i w wielu miejscach jest dobra. Dziękuję.
To my patrzymy w niebo, proszę Państwa, ze mną Monika Kubiaczyk.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Coraz, a na nim coraz więcej chmur. Zresztą widzicie to Państwo na żywo.
Tak.
W tej chwili Dziwnów, Międzywodzie nad morzem. W Warszawie też jeszcze słonecznie, ale widzę, że coraz więcej na niebie jest chmur, no i deszcz, czyli tą kometę tak e, <clears throat> średnio będzie można chyba zobaczyć w najbliższych dniach.
No, dokładnie. Jedynie na północy będzie trochę więcej tego słońca i też na północnym wschodzie najbliższa noc będzie pogodna, bezchmurna, ale w pozostałej części miast Polski, tak jak słusznie wspomniałaś, dominacja chmur ze względu na to, że kolejne niże się do nas zbliżają, a z niżami są związane deszczowe fronty atmosferyczne, które już od kilku dni kształtują pogodę na zachodzie kontynentu, a także na południu i tam już od dobrych właśnie paru dni pada i to konkretnie. Dzisiaj największej ilości deszczu spodziewamy się na Wyspach Brytyjskich, w Paryżu, a już niedługo u nas też popada i to konkretnie. Nad morzem pogodnie, w górach już nieco mniej, tam więcej chmur się zbierze, a na Podhalu dzisiaj szansa na popołudniowy deszcz. Temperatura za to bardzo wysoka, to na plus do czternastu stopni nawet i w kolejnych dniach na takim całkiem wysokim poziomie będzie się utrzymywała na zachodzie. No bo na północnym wschodzie lekkie ochłodzenie nas czeka już niedługo. No ale tak jak widać, zza tych chmur będzie się dzisiaj mimo wszystko słońce przebijać, także możemy liczyć na całkiem pogodny koniec tygodnia. O, widzę, wytrwali, zapaleni narciarze, pomimo niesprzyjających już, jak widać, warunków. Bardzo doceniamy. E, tak, stoki faktycznie e, są dośnieżone, działają wyciągi, ale tak jak widzieliśmy, no, przy takiej temperaturze trudno o dobre warunki do jazdy na desce czy na snowboardzie. Nie zapominajmy jednak, że trwa przecież jeszcze zima kalendarzowa, chociaż w pogodzie już bardzo wiosennie. Jutro w Warszawie dużo się pozmienia. Dzisiaj jeszcze nie będzie padać, ale już jutro zachmurzenie całkowite, opady deszczu, a na termometrach nie jedenaście, a siedem stopni. W Berlinie bardzo podobna pogoda, Wiedeń, Budapeszt to samo, z tym, że w Budapeszcie cieplej zdecydowanie, nawet siedemnaście stopni, jednak najcieplejszą stolicą będą Ateny, ex aequo z Bukaresztem, tam osiemnaście stopni. Chłodniej w Moskwie zero, a z kolei na północy Europy od jednego do trzech stopni i całkiem pogodnej aury spodziewamy się W Sztokholmie. Sprawdzamy, co w tym momencie u nas się dzieje, gdzie najwięcej słońca i z samego rana jest go najwięcej oczywiście na północnym wschodzie, ale to też wiąże się z niskimi wartościami na termometrach. Już może nie mróz, chociaż był rano o szóstej sześciostopniowy mróz, ale dwa stopnie skromne powyżej zera. Skromne, bo w porównaniu do Opola czy Wrocławia, gdzie w tym momencie dziesięć jedenaście stopni, no jest to spora przepaść. W centrum siedem, w Warszawie dziewięć i jak na razie nigdzie nie pada. Pogodnie lub pochmurno z przejaśnieniami na krańcach południowo-zachodnich, gdzie faktycznie dzisiaj już układ niskiego ciśnienia zaznaczy się swoją obecnością. Po południu przede wszystkim wzrost zachmurzenia. W całej Polsce południowej zachmurzenie duże lub całkowite, opady deszczu na Podkarpaciu, a także na Podhalu. Silny wiatr to druga rzecz, która się zmieni. Rano jeszcze będzie on umiarkowany, a po południu, szczególnie w Polsce południowej, a także północno-zachodniej, porywy do czterdziestu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Nie utrudniający życia funkcjonowania wiatr, czyli umiarkowany, powinien być jedynie na krańcach północno-wschodnich, gdzie też utrzyma się dzisiaj najlepsza pogoda. Warszawa, Łódź, Podlasie, Warmia, Mazury. Tutaj jeszcze niedziela będzie zachęcająca do korzystania z aktywności na zewnątrz, a jakość powietrza też nam się polepszyła, także jak najbardziej zachęcam do tego.
Bardzo dziękuję. To była Monika Kubiaczyk, która mówiła Państwu o najnowszych pogodowych mapach, zmianach, temperaturach, ciśnieniu i wszystkim, co z tym związane. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Było o duchach lasów. U nas dobry duszek pogodowy. Pani pogoda Monika Kubiaczyk.
Dzień dobry, na posterunku.
Witam cię, Monika. Na posterunku. Zobacz, jakie fale, gdzie niegdzie. Pokazujemy, to są miejsca na żywo. Dużo ludzi już spaceruje, korzysta z tego wiatru.
Tak.
Pogoda mm, czeka się, no nie wiem, jak to powiedzieć.
No, będzie różna, tak? Ja, ja tutaj przejmę już pałeczkę, obowiązek ten przykry, niemiły, bo przyszły tydzień faktycznie będzie z większą ilością chmur i to tych chmur deszczowych, ale dzisiaj jeszcze w wielu miejscach będzie słonecznie, nawet bezchmurnie i widzieli Państwo też przed chwilą nasze polskie morze. I tak jak Daria wspomniała, fale nieco większe niż wczoraj. Faktycznie dzisiaj na północy dość silnie powieje, porywy wiatru do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, ale słońca też w niektórych miejscach nie zabraknie. Także dzisiaj będziemy mieć pogodową mieszankę wszystkiego. Gdzieniegdzie będzie jeszcze słonecznie, w innych miejscach przybędzie chmur, trochę popada i też silnie powieje. Jestem tutaj, żeby, żeby to wszystko Państwu uporządkować ładnie i mam nadzieję, że mi się to uda. W Warszawie dzisiaj całkiem pogodnie, z umiarkowanym wiatrem, a na termometrach kilkanaście stopni. Także dzień w stolicy zapowiada się naprawdę obiecująco. W górach, tak jak widać, dominują jednak chmury, ale przebłyski słońca jak najbardziej będą się pojawiać. No to też widać, że słońce od śniegu się pięknie odbija. Sprawdzamy w takim razie, co w mapach pogodowych. Tutaj widzą Państwo to, co będzie działo się jutro, także spokojnie. Jeszcze dzisiaj w Warszawie deszczu nie będzie, ale początek tygodnia z zachmurzeniem całkowitym, opadami i temperaturą na poziomie siedmiu stopni. Bardzo podobna pogoda, z tym, że trochę cieplej w Berlinie, w Wiedniu, a także w Budapeszcie. Popada też na Wyspach Brytyjskich, w Paryżu, w Rzymie, na Półwyspie Iberyjskim, a w Atenach zrobi się bardzo słonecznie i tutaj też będzie najcieplej, osiemnaście stopni powyżej zera. Najchłodniej w Moskwie, okrągłe zero i tam opady oczywiście śniegu. W tym momencie u nas najwięcej słońca w Olsztynie i w Suwałkach. Tam z samego rana pogoda dopisuje i też robi się coraz cieplej, bo mieliśmy o szóstej rano sześciostopniowy mróz, a w tym momencie Suwałki i Białystok dwa stopnie powyżej zera, Olsztyn czwórka, Bydgoszcz piątka i im dalej w kierunku południowego e, zachodu, tym robi się cieplej. I patrzymy w kierunku Wrocławia, który jest zazwyczaj tym najcieplejszym miastem i faktycznie dzisiaj tak jest. jedenaście stopni teraz. Będzie oczywiście jeszcze cieplej. Wspomniałam, że najpogodniej na północnym wschodzie, nieco więcej chmur na południowym zachodzie. Zachmurzenie całkowite w tym momencie jedynie w Poznaniu, ale jak na razie bez opadów. W drugiej części dnia popada na Podhalu, a także na Podkarpaciu. W tych miejscach warto pamiętać, żeby mieć ze sobą coś przeciwdeszczowego. W pozostałej części Polski jeszcze nie będzie padać. Pogodnie do końca dnia będzie na całym północnym wschodzie oraz w centrum w Łodzi. Silny wiatr nie tylko nad morzem, w całej Polsce zachodniej dzisiaj silnie powieje, a także na południowym wschodzie. Wszędzie będą to porywy do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Sprawdzamy zatem najbliższą noc. Ta będzie pogodna jedynie na północnym wschodzie. Tam praktycznie bezchmurne niebo. Poza tym dominacja deszczowych chmur, a na termometrach od minus dwóch stopni w Suwałkach do około dziesięciu na zachodzie. Także różnica spora w temperaturze minimalnej. Jutro warunki biometeo w całej Polsce przejdą w niekorzystne. Będzie na ogół pochmurno i niemalże wszędzie popada deszcz. Jakość powietrza natomiast się poprawiła. Wczoraj mieliśmy tutaj dominujący kolor pomarańczowy, a w tym momencie wszystko wróciło do normy. Dużo zielonych punktów, które cieszą nas i cieszą też nasze płuca. Dzisiaj przy niedzielnym spacerze w przeważającej części Polski możemy oddychać pełną piersią. Dziękuję, życzę Państwu miłego dnia. Do zobaczenia.